Panie Szymonie, dlaczego użytkownicy feature phone'ów spędzają w internecie więcej czasu?
Tak jak mówiłem podczas prezentacji, to jest tak naprawdę pytanie do użytkowników feature phone'ów. My badaliśmy statystyki, które nam, twarde dane mówią nam o tym, że oni częściej, znaczy, przepraszam, dłużej siedzą na naszym portalu i wykonują więcej odsłon na wizytę, natomiast rzadziej na niego zaglądają, tak? Podejrzenie, czy też nasza intuicja mówi o tym, że ze względu na fakt, iż korzystanie na feature phone'ie z internetu jest trudniejsze niż na, na smartfonie, w momencie, kiedy oni już uruchomią internet i przeglądarkę na feature phone'ie, chcą po prostu wykonać wszystkie akcje, które mieli zaplanowane, czy które od ostatniego czasu się stały. Natomiast użytkownicy smartfonów korzystają bardziej impulsywnie, w sensie oni wchodzą na portal przez telefon, przebywają tam krócej, wykonują mniej odsłon, natomiast troszeczkę częściej przebywają, czyli tak jakby wchodzą częściej na krócej, tak? Wydaje się, że jest to związane z łatwością obsługi, aczkolwiek do tego potrzebne były badania socjologiczne na, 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 tych, na tych grupach użytkowników.
Jak jest, jak, które rozwiązanie jest lepsze dla użytkowników i dla deweloperów? Strona lekka czy aplikacje?
To jest, odpowiedź na to pytanie jest warta milion na dzień dzisiejszy. Z punktu widzenia developmentu oczywiście im mniej poszczególnych rozwiązań, tym lepiej. Po prostu jest łatwiej utrzymać daną, daną aplikację, tak? Nasze dane wskazują na to, że większość użytkowników i tak woli korzystać ze strony lekkiej, więc w, na dzień dzisiejszy wydaje się, że kierunek jest taki, że użytkownicy w Polsce po prostu wybierają strony lekkie. Natomiast przyszłość na pewno może to zmienić, w szczególności jeżeli aplikacje zostaną wzbogacone o pewne elementy, które są niedostępne dla stron lekkich. Łatwość wrzucania fotografii, ewentualne skanery kodów kreskowych, tak jak to było pokazywane na niektórych prezentacjach tutaj. Takie elementy mogą uatrakcyjnić aplikację. Natomiast jeszcze raz powtórzę, z punktu widzenia developmentu im mniej platform do utrzymania, tym lepiej. Po prostu jest to tańsze.
Mówił Pan też sporo o reklamie mobilnej. Jak powinna wyglądać idealna reklama mobilna?
Przede wszystkim ze względu na ograniczoną powierzchnię powinna mieć bardzo dobre kopii, bardzo jasny przekaz, co chcemy naszemu, naszemu klientowi powiedzieć. Kierować go powinna do stron mobilnych i do stron mobilnych w kontekście danej reklamy. Czyli na przykład jeżeli my reklamujemy znanych znajomych na N K, to ta reklama prowadzi bezpośrednio do katalogu kont oficjalnych i osób publicznych na naszej klasie, czyli nie można robić takich rzeczy, że reklama, która obiecuje nam znanych znajomych, kieruje nas na portal główny N K, tak? Strona musi być mobilna, jeszcze raz powtórzę, użytkownicy bardzo nie lubią, kiedy są przekierowywani na strony desktopowe, po prostu te strony wolniej działają, oni za to więcej muszą zapłacić.
Bardzo źle to wpływa na wizerunek marki. I jeszcze raz, ponieważ powierzchnia jest mała, bardzo dobre kopii, bardzo jasny przekaz do naszego klienta, co klient ma z naszej reklamy zrozumieć, z czym ma wyjść, tak żeby go zainteresować do kliknięcia.